Cześć misiaki, dzień dobry, witam w 90. dniu matematycznego wyzwania. Dzisiaj już w normalnych okolicznościach, wprost z mojego biura. Tak, więc już normalnie sprzęt sprzyja, można robić zadanko. Dzisiaj przygotowałem takie fajne z ostrosłupem, dość trudne zadanie, zadanie za 3 punkty. Wiemy, że suma długości wszystkich krawędzi ostrosłupa prawidłowego sześciokątnego jest równa 450. Krawędź boczna jest w tym ostrosłupie czterokrotnie dłuższa od krawędzi podstawy. Oblicz objętość tego ostrosłupa. A więc krawędź podstawy oznaczmy literą A, krawędź boczna jest 4A. Policzmy teraz, ile jest tych wszystkich krawędzi. Krawędzi bocznych jest 6 i w podstawie też jest 6. Więc obliczmy sumę krawędzi. A więc 6 razy A to jest suma krawędzi podstawy plus 6 razy krawędź boczna to jest 4A. Z tego otrzymujesz 6A plus 24A, czyli łącznie 30A. 30A jest to suma długości podstaw. 30A jest równe 450. Dzielisz to przez 30 i z tego masz A równe 450 na 30 to tyle co 45 na 3, bo kasujesz 0, czyli 15. I to jest bardzo ważne info i za to info mamy już punkty na egzaminie. A więc tutaj mamy 15. I tutaj też mamy 15. A tu mamy 4A, czyli mamy 60. Mamy policzyć objętość tego ostrosłupa. Objętość jest to 1 trzecia razy pole podstawy razy wysokość H, wysokość całej bryły. Pole podstawy policzymy ze wzoru na pole sześciokąta foremnego. Jest to 6 razy pole trójkąta równobocznego, czyli 6 razy a kwadrat pierwiastka z 3 przez 4, no bo podstawa jest złożona z 6 trójkątów równobocznych. Czyli ja już to policzę, to jest 6 razy 15 do kwadratu razy pierwiastek z 3 przez 4. To skrócę z tym. Tutaj zostanie trójka, tu zostanie dwójka i 3 razy 15 do kwadratu, 15 do kwadratu to jest 225, a więc 3 razy 225 to jest 675 pierwiastków z 3 przez 2. To jest pole podstawy. 675 pierwiastków z 3 przez 2. Ja to już podkreślam, bo będę z tego jeszcze korzystał. No przecież mam policzyć objętość, więc żeby policzyć objętość, muszę znać pole podstawy. Ale żeby policzyć objętość, muszę znać też wysokość. Zobacz, sześciokąt foremny jest zbudowany z 6 trójkątów równobocznych. Narysuję te trójkąty. Teraz opuszczę sobie tą wysokość, której szukam, wysokość całej bryły. I powstaje mi tutaj trójkąt prostokątny. Ja go zaznaczę. Zobacz. To jest trójkąt prostokątny.
I teraz, żeby policzyć pole tego trójkąta, tu przybliżę, zastosujemy sobie twierdzenie Pitagorasa. Skoro podstawa jest zbudowana z 6 trójkątów równobocznych, to tutaj ta krawędź na dole też ma 15. Mówię o tym dystansie, który zaznaczę teraz na niebiesko. Zobacz. Ten dystans ma 15. Krawędź boczna ma 60, więc wysokość h policzymy z twierdzenia Pitagorasa. No to lecimy. 60 do kwadratu jest równe wielkie h do kwadratu plus 15 do kwadratu. 60 do kwadratu jest to 3600, jest równe h kwadrat plus 225. A więc h kwadrat jest równe, odejmujemy 225, to będzie 3375. I teraz wyciągniemy z tego pierwiastek. No i h będzie równe, no właśnie, ile będzie równe? Wyciągnijmy sobie pierwiastek z 3375. Rozbijmy tą liczbę na czynniki, czyli 3375 rozbijam na czynniki. Dzielę to na 5, to będzie 660, 675. 675. Znowu dzielę to na 5, to będzie 120, 135. Znowu podzielę to na 5, to będzie 27. To na 3, 9, na 3, 3 i na 3 da mi 1. Jak teraz wyciągam pierwiastek? No szukam par. Mam parę piątek i mam parę trójek, więc przed pierwiastek wyciągnę sobie przedstawiciela pary piątek, czyli jedną piątkę. Wyciągnę jedną trójkę, a pod pierwiastkiem zostanie to, co par nie miało, czyli jedna piątka i jedna trójka. A więc to jest 15 pierwiastków z 15. I to jest wysokość tego dużego ostrosłupa. 15 pierwiastków z 15. To zapiszę tutaj h równe 15 pierwiastków z 15. No i teraz policzmy sobie objętość. A więc objętość V, może kolor zmienię na zielony, niech będzie. V jest równa 1 trzecia razy pole podstawy, czyli 675 pierwiastków z 3 przez 2 razy wysokość, czyli 15 pierwiastków z 15. Trójka i piętnastka się skróci, tu zostanie piątka. No i teraz mam V równe 675 razy 5 to będzie 3075 razy 4 to jest 300, czyli 3375.
Pierwiastków z 45, bo pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 15 mnożymy przez 2. Pierwiastek z 45 to jest inaczej 9 razy 5, czyli 3 pierwiastki z 5, więc jeszcze trójkę mogę wyciągnąć, czyli będę miał 3375 razy 3. To mi z tego wyjdzie 9900 plus 225, czyli 10 125 pierwiastków z 5 przez 2. No i możemy to przez 2 podzielić, to będzie 5062,5. 5062,5 pierwiastków z 5. No dość mocne liczby wyszły tutaj. Grube liczenie na dużych liczbach, na pierwiastkach. Raczej uważam, że na egzaminie powinno być coś prostszego, ale jeśli to ogarniasz, jeśli sobie z tym zadaniem poradziłeś, to nie masz się co martwić na egzaminie. To tyle. Widzimy się jutro w kolejnym dniu matematycznego wyzwania. Cześć!